Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie, kolejne wydanie piwnych okazji. Zaczynamy od Intermarché, oferta do siedemnastego lutego, to jest oferta walentynkowa i tutaj mamy piwo Sherry Love z browaru Kraftwerk w cenie piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To tyle jeśli chodzi o Intermarché. Przechodzimy do Polomarketu, oferta do osiemnastego lutego. Tutaj z aplikacją Polomarketu za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć Atak Chmielu i Aja Pale Ale z browaru Pinta. To jest właśnie cena z aplikacją, cena regularna w Polomarkecie na te piwa to siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Opuszczamy Polomarket, przechodzimy do Netto, oferta do piętnastego lutego. Tutaj mamy czeskie piwa, Zubr Classic za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, Litovel Premium za trzy czterdzieści dziewięć i Holba Premium również za trzy czterdzieści dziewięć. To tyle w Netto. W tym momencie przechodzimy do Kauflandu, oferta od trzynastego do dziewiętnastego lutego. Tutaj mamy kultowe bezglutenowe z browaru Staropolskiego w cenie trzy złote czterdzieści dziewięć groszy. To Kaufland. My już jesteśmy w Dino, oferta do osiemnastego lutego. Tutaj nowość w puszce Trybunał Jasne Pełne z browaru Sulimar, piwo puszkowe. Rzeczywiście chyba jeszcze w tej wersji nie było. Złoty sześćdziesiąt dziewięć za puszkę. Opuszczamy Dino, jesteśmy w Aldim, oferta od siedemnastego do dwudziestego drugiego lutego, czyli od najbliższego poniedziałku, piwo kościeliskie Pils za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a także Paulaner, klasyczna niemiecka pszenica za pięć trzydzieści pięć. Drogo. To tyle jeśli chodzi o Aldi, my już przechodzimy do Lidla. Oferta od trzynastego do piętnastego lutego. Tutaj mamy Perlenbachera Pilsa, osiemnaście butelek za złoty osiemdziesiąt pięć sztuka, Krombacher Pils za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i Warsteiner Pilsner za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to nie koniec, ponieważ mamy także dwa inne akcenty, a w zasadzie trzy nawet w porywach. Fortuna Miodowa Ciemna za trzy czterdzieści dziewięć, oczywiście browar Fortuna. Kultowe Dunkelweizen, czyli Dunkelweizen z browaru Staropolskiego za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Chyba jeszcze tego piwa w żadnej gazetce do tej pory nie było, nie kojarzę go w ogóle z jakiegokolwiek sklepu. Więc to i jeszcze dla fetyszystów perły chmielowej Pils Właśnie ta perła chmielowa za dwa trzydzieści dziewięć, chociaż ona akurat się pojawia w Lidlach regularnie, ale mam do niej jakiś sentyment, więc, więc wspominam o niej czasami również. Moi drodzy, tak to wygląda w tym tygodniu. To wydanie Piwnych Okazji w tym momencie dobiega końca. Ja dziękuję Wam za uwagę i tradycyjnie życzę udanych zakupów. Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach i oczywiście na live'ach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!